Siemaneczko! Dzisiaj pierwszy odcinek z Farminga 14. Jak wiecie albo nie wiecie, tak, pewnie będziecie pisać komentarze, ale 14 przecież słaba, ale ja to chcę, bo zrobimy takie porównanie 14, V19, tylko że teraz będą odcinki z 14, a z 19 będą dopiero tak w grudniu, bo to będzie takie porównanie, dłuższe porównanie 14. No nie wiem, czy rozumiecie, no ale dobra. Lecimy. I tutaj new game. Lecimy sobie normalna. No i dobra, 25 na start nam dało. No i dobra. I pierwszy wjazd w zboże. Tutaj ładnie nam sypie. Cyk, pięknie tutaj sypie. Myślę, że tak z dwie przyczepy to mogą wyjść tutaj z tego zboża. Dobra, i header do góry. I lecimy. I pięknie wjechaliśmy w pole. Szkoda, że presy nie ma, bo byśmy spresowali. Ale presę się później kupi. Dokładnie nam już 50%, ponad już 60%. Dwa przejazdy zrobiliśmy. Dobra, cyk. Ładnie do góry header. Teraz sobie poprzeczniak zrobimy. Dobra. Kurde. I lecimy. I trzeba troszkę przygazować. Dobra. Header do góry. Wykręcamy i dojedziemy tutaj do końca. I będziemy sypać. Okej, mamy setkę. To do ciągniczka cofamy. O nie, ja tutaj wami rzucam. Cofamy. Jak mu tutaj jakieś podpowiedzi mi daje. Na wstecznym cofniemy. Dobra, ładnie. I cyk, żeby krzaka nie strącił. I pełna moc.
Ojejku, tam dziadziuś mi coś tu mówi. O, dobra. Nie potrzebuję. Dobra, i lecimy. A my widzimy się, jak będę przy końcu. Dobra, jak widzicie, został nam tutaj już ostatni przejaździk. I zaraz będziemy wjeżdżać w ostatni przejazd. Niestety, jak mówiłem, że wyjdą nam z dwie przyczepy z tego pola, a okaże się, że tutaj nam jedna nawet cała nie wyjdzie, coś słabe plony były. Dobra, już kończymy. Dobra, podjedziemy, wykiprujemy. Cyk, pięknie. Tutaj pojawi się też seria, że będę grał z moim kuzynem. Też tutaj właśnie w farminga. Dobra, odstawiamy ciągniczek, kombajn i do ciągnika. I jedziemy do silosa, wsypiemy. A w następnym odcinku będziemy wywozić z silosa te wszystkie tutaj zboża. Mam tutaj kukurydzę. To jest kukurydza, jest ten rzepak i no i zboże. Pszenżyto chyba, albo pszenica, już dokładnie nie pamiętam. Dobra. No i bierzemy kultywator z wałekami, niebieski. I okej. Będzie pierwszy wjazd kultywatorem w pole. Dobra. No i ładnie tutaj nam robota idzie. Myślę, że tak sprawnie nam to chyba pójdzie. Dobra. Można powiedzieć, że pierwszy objazd zaliczony. Kurde, z opuszczonym kultywatorem cofałem.
I drugi przejazd leci. Ładnie nam w sumie ciągnik mało pali. 3 litry na razie spalił. Więc myślę, że dobrze jest, że nie spalił z 10, tylko z 3, tylko 3. A tak myślę, że na całe pole tak spali około 10 litrów. Kurde, ominąłem. A my widzimy się przy... Dobra, jak widzicie, już nam tutaj niedużo zostało. Tutaj taki mały kwadracik. Myślę, że tak szybko nam pójdzie, ale tutaj też z litrami się pomyliłem, bo tak spali z 7 litrów, bo na razie to 5 spalił, nawet 6 tak spali, nie więcej, bo tak niedużo, niedużo taki ciągniczek, jak widzimy, pali, a to jest Ursus, to w ogóle polska moc. Czekajmy do tyłu. Ładnie jedzie. Cyk. Tutaj ostatni przejazd. Tutaj bokiem lecimy. No i dobra, podnosimy maszynę. No i odstawimy koło bizona. No i dobra, w tym odcinku byłoby to na tyle. Pamiętajcie o łapce w górze i o zasubskrybowaniu tego kanału. Siemka, na raźka.